Dzień dobry, witamy Państwa po małej przerwie i już po 9. edycji Festiwalu Dekonstrukcji Słowa Czytaj. Przed nami w przyszłym już roku, także we wrześniu, kolejna 10. jubileuszowa już edycja naszego festiwalu. Także mogą Państwo przy okazji kupowania nowych kalendarzy w prezencie swoim znajomym wpisać na początku września, możemy zdradzić, na razie bez dokładnych dat, no właśnie nasz festiwal.
Tymczasem nie przestajemy rozmawiać o książkach. To jest zawsze temat, który nas pasjonuje. Muszę Państwu w ogóle powiedzieć, że wbrew temu, co by się mogło wydawać, my o książkach rozmawiamy po prostu. Ot tak. To, że przed kamerą to pewnie trochę przypadek i taki uroczy przypadek, ale my o książkach po prostu zwyczajnie lubimy rozmawiać i robimy to często.
Trochę się pokłócić.
Tak też bywa. Choć dzisiaj, no zobaczymy, co będzie.
No myślę, że też tak gładko nie będzie, bo pewnie i Ty z moim wyborem jakoś entuzjastycznie na mój wybór nie zareagujesz i ja na Twój też być może nie. Ja dzisiaj chciałabym powiedzieć, nie są to może super, ta książka może nie jest super nowa, ale mówiąc o Wiesławie Myśliwskim, ciężko mówić o jakiejś takiej regularności w wydawaniu.
No tak.
To są długie przerwy, kilkuletnie między jego tytułami, ale warto na nie czekać. To jest pisarz, który jest po prostu dobrym pisarzem i pisze dobre książki.
I tym bardziej, że tego ucha igielnego właściwie już się nie spodziewał, prawda? Wydawało się, że tak.
Tak, po ostatnim rozdaniu, które było bardzo dobrą książką, to Ucho Igielne było nieco zaskoczeniem i boję się to mówić o tym autorze, ale szczerze powiem, że no, w życiu nie powiem, że to jest zła książka, ale jakby dla mnie jest odrobinę fabularnie, być może przekombinowana
Mhm. Mhm.
niż poprzednie książki.
Mhm.
Wszystkie tytuły Myśliwskiego są wymagające, są dla czytelnika, który oczekuje dużo. Często mówi się też, czy tam w recenzjach, czy rozmawiając ze znajomymi, że to jednak książka, która już jest dedykowana trochę starszemu wręcz czytelnikowi, który swoje przeżył, ma podobne doświadczenia jak narrator i autor i że dla młodzieży czy osób w takim wieku 30, no być może one są no, niezrozumiałe na takim poziomie, no właśnie jakimś bardziej może emocjonalnym, egzystencjalnym, używając takich dużych słów.
Mhm. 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 Mhm.
No i tutaj rzeczywiście trochę tak jest, bo tutaj o tej troszkę kombinacji fabularnej mówię w tym kontekście, że tu mamy bohatera z przeszłości i przyszłości jednego i tego samego narratora, który po prostu spotyka się z sobą z przeszłości i z przeszłości.
Mhm.
I trochę to się komplikuje w pewnych momentach i można się nieco, mam wrażenie, zgubić fabularnie, co, kiedy, jak i kto jest kim. Trzeba czytać na pewno uważnie, I trochę mam wrażenie, że znam już te schematy.
Ale to chyba taka... To właśnie jakby wiesz, ja mam mój problem z Wiesławem Myśliwskim, którego zresztą uwielbiam czytać wciąż we fragmentach. Wracam zwłaszcza do Widnokręgu, który jest chyba moją ulubioną jego powieścią. Natomiast mój problem z Wiesławem Myśliwskim polega na tym, że ja mam wciąż wrażenie, że on pisze cały czas tę samą książkę, cały czas tę samą powieść.
Mhm.
Oczywiście to, co mówisz, trudno tutaj zarzucić schematyzm i my też tak asekuracyjnie oboje boimy się powiedzieć coś złego i nie chcemy tego mówić, bo to
Trochę tak. No trochę tak, jest taki autor, o którym no trudno powiedzieć coś złego.
trudno powiedzieć. Ale Myśliwski chyba w tej chwili dla mnie, kiedy sięgałem po Ucho Igielne, nie przeczytałem w całości jeszcze, Myśliwski jest chyba odrobinkę już zbyt przewidywalny. Nawet mimo tych komplikacji fabularnych, o których mówisz, pewne tematy, które porusza, pewne emocje, zwłaszcza którymi żyje, one są powtarzalne w pewnym sensie.
Mhm. Tak.
To niekoniecznie jest zarzut, to niekoniecznie jest zarzut, jakkolwiek można mieć wrażenie, że przeczytanie Ucha Igielnego do mojego obrazu Myśliwskiego już niewiele wniesie.
Tak, i chyba to nie jest książka, którą można polecić jako pierwszą, jeżeli ktoś nie zna twórczości Myśliwskiego.
Mhm.
Ja bym szukała, no właśnie, tak jak to mówisz, w Widnokręgu, przy czym ja na przykład traktat o łuskaniu fasoli jakoś najlepiej zapamiętałam i fabularnie, jakoś tak emocjonalnie przeżyłam, mam wrażenie, więc ja bym polecała te dwie książki dla kogoś, kto nie zna Myśliwskiego, a ktoś, kto uwielbia, no to dołożę tą cegiełkę również tym tytułem, no przy czym my tak ostrożnie.
Mhm. Mhm. Chyba tak, jeśli...
<laughs>
Z całą pewnością tak. Ty masz drugą cegłę przed sobą na biurku, zanim o tej twojej drugiej, ogromnej, ważnej bardzo zresztą książce, to ja powiem o takim drobiażdżku literackim.
No właśnie.
Ja mam w tablecie, stąd też ta książka nie wygląda okazale, ale ona w ogóle jest raczej, jak zwykło się mówić, cienka, w tym znaczeniu, że niewielkiej objętości. Bolesław Chromry, artysta wizualny, oryginalny twórca z całą pewnością, będący dzisiaj, no, należący do takiego najmodniejszego chyba nurtu w sztuce, takiej mocno krytycznej, mocno zaangażowanej.
Tak, na pewno.
Bolesław Chromry, a właściwie autor, który pod tym pseudonimem się ukrywa, napisał powieść, zadebiutował powieścią Pozwólcie pieskom przyjść do mnie. No jest to powieść, która jest zaskoczeniem ogromnym. Jak rozmawialiśmy przed jeszcze włączeniem kamer przez Piotra, to mówiliśmy do siebie, że ta powieść wcale nie ma dobrych recenzji.
No nie ma.
Nie ma dobrych recenzji.
I mieć nie może, trochę taka jest prawda.
Ale ona przewrotnie mi się podoba. Potraktowana jako żart, jako pewien dowcip, potraktowana jako taki no, kawał zrobiony właściwie czytelnikom i zwolennikom jego twórczości. Ta książka bawi. Skrajnie uproszczona fabuła. Wydaje mi się, że na pewno językowo ona trochę czerpie z doświadczeń tego pokolenia hartowców sprzed kilku lat, choćby ze Sławomira Schutego, którego na pewno przywołuje w jakiś sposób, będąca przewrotnym obrazem pokolenia trzydziestolatków
Mhm.
30-letnich artystów zamieszkałych w Warszawie, czyli tego pokolenia, do którego Chromry sam należy, portretem przewrotnym. Natomiast coś w niej jest takiego, i nie tylko ilustracje, które są świetne, ale coś w niej jest takiego, co właściwie przyciągnęło mnie do niej i nie pozwoliło mi się od niej oderwać, mimo że ta fabuła nie była może wielce oryginalna, ale mimo to ja tego typu literaturę lubię.
No ja mam właśnie problem na poziomie fabuły i trochę o tym, co powiedziałaś o języku. A fabuła jest to po prostu bardzo ograna rzecz, tak?
Mhm.
Małżeństwo, Warszawa, styl życia taki, a nie inny, prawda? To już wszystko znamy.
Mhm.
To, że ten piesek tam się pojawia jako taki substytut trochę dziecka, którego...
O pieskach nic nie mówmy, bo pieski są tutaj clue właściwie wszystkiego, więc żeby nie spoilerować, prawda?
No tak, są, no tak, nie, dobrze, nie spoileruję. Natomiast... No jest to ciekawe, jest to fajne, natomiast właśnie tak jak powiedziałeś językowo, trochę to jest tak, że to jest znowu też, tak jak tutaj zarzuca się Myśliwskiemu, że kieruje swoje książki pod pewnego czytelnika z jakimś doświadczeniem, które wiąże się też z wiekiem, tak ta książka dla mnie jest też związana z czytelnikiem, no właśnie, takim jakim powiedziałeś, tak 30, trochę plus, osoby, które powiedzmy mają już jakieś tam 50, 60 plus, czyli osoby, które gdzieś tam w tym takim świecie, jaki mamy obecnie, funkcjonują tylko częściowo, nie znają go jakby od dzieciństwa, czyli nie funkcjonowali tak jak pokolenie milenialsów i dalsze już z tym komputerem, z wirtualną rzeczywistością i z językiem też, który właśnie budują te nowe technologie, będzie miał kłopot, żeby przeczytać tę książkę, żeby załapać ten klimat i żeby czerpać jakąś tam nawet tą przyjemność taką na zasadzie tego żartu czy humoru, gdzie ja bym tutaj raczej poszukiwała, bo no tak jak powiedziałam, fabuła średnia, znaczy po prostu przewidywalna, a ten język też trochę ogranicza tego odbiorcę.
Mhm. Mhm. Bardzo konkretnym, tak. Mhm. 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 No na pewno. Mhm. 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 Mhm.
Stąd jest to taki fajny żart, oczywiście te ilustracje, które znamy, które lubimy i to jest taki trochę przypadek jak Tomasza Organka. Myśmy chyba nie mówili w końcu o tej książce, choć planowaliśmy, że pewne nazwisko sprawia, że wydawnictwo jest mocno zainteresowane próbą pokazania czytelnikowi twórcy z innej strony, Organka z muzyka jako twórcę, przy czym jego książka no niestety też była średnia. Fabularnie przewidywalna, językowo przegadana, no.
Z tym też nie do końca by się zgodził. Mimo wszystko pierwszeństwo moim zdaniem tutaj należałoby się Chrobremu. Z książką Organka rzeczywiście nie mówiliśmy o niej, chociaż takie były plany. Z książką Organka był ten problem, że Była to książka, która miało się wrażenie, została wydana w ogromnym pośpiechu. Nie wykonano przy niej takiej porządnej pracy redakcyjnej i ona na pewno straciła przez to.
To też, tak. Ale te, wiesz, takie bonmoty, które świetnie się sprawdzają w muzycznej tekście, przełożone na książkę, na fabułę, na dialogi bohaterów są po prostu infantylne.
Bywa, że tak, bywa, że tak. Tak, masz rację, oczywiście nie będę tamtej powieści bronił, chociaż ją przeczytałem i nie ukrywam, że przeczytałem ją z zainteresowaniem i dostrzegłem w niej pewien potencjał, ale tylko potencjał. Na razie jeszcze, być może to się zmieni przy jego kolejnej książce.
A coś słyszałeś o kolejnej?
Nie słyszałem, ale Tomasz Organek w rozmowie, którą przeprowadzał z nim Jarek Szubrycht do Gazety Magnetofonowej, zdecydowanie powiedział, że chce czuć się pisarzem i chce w tym kierunku dalej postępować.
Mhm. To, ale z tymi muzykami, nie, bo nie chcę być z artystami, z muzykami, nie chcę być aż taka okrutna.
Mhm.
Pamiętajmy o Pawle Sołtysie, który za to obie książki jego są świetne po prostu.
Tak. Mhm. Po prostu świetne, zwyczajnie on się okazał takim pisarzem z krwi i kości.
Także to nie jest reguła, tak jest.
To nie jest reguła, żadna rzecz. Mhm. Chromry w każdym razie jestem w stanie spokojnie tę książkę polecić. Nie jest to wybitna literatura. Na pewno jest to doskonały dowcip, doskonały żart. Ja się ubawiłem całkiem nieźle wykorzystaniem.
Siedząc w przychodni w kolejce do lekarza w sezonie jesienno-zimowym, można przeczytać.
Tak. Ale przecież w tym nie ma nic złego. W tym nie ma nic złego.
<laughs> Oczywiście, że nie. To tak jak rozmawiamy o gatunkowej literaturze czy o non-fiction, z którym my wiemy.
<laughs> Jasne. O której będę zaraz mówił.
<laughs>
Zaraz będzie i non-fiction i gatunkowa, także nic się nie zmieni.
To ja w kręgu artystów, a raczej artystek pozostanę, bo to jest akurat rzecz całkiem nowa sprzed kilku miesięcy, jesienna, jeśli mnie pamięć nie myli.
Tak.
Agnieszka Dauksza wydała biografię Jaremianki, czyli Marii Jaremy, którą wszyscy raczej Jaremianką nazywali, acz ona siebie niekoniecznie. I teraz to też jest książka, z którą jest pewien problem czytelniczy. Ja też w sumie patrząc obiektywnie go miałam, a patrząc subiektywnie, bo ja Jaremiankę i temat artystek, kobiet niedocenionych mocno w sztuce jest mi bardzo bliski, więc z tej perspektywy, kiedy czytam tę biografię, no to jestem zachwycona, tak?
Mhm.
Bo autorka, narratorka Agnieszka Dauksza jest bardzo obecna w tej książce. Ona zaczyna od razu boom, wielką rzeczą, czyli zaczyna od tego, że no Jaremianka chorowała na raka i od tej śmierci zaczyna, czyli to jest takie trochę czytelnika od razu wprowadzenie w taki klimat, no artystka wielka, przedwcześnie zmarła, emocjonalny trochę rollercoaster na początku.
No tak. Ja myślę, że bardzo, że tutaj, że Dauksza rzeczywiście tymi emocjami bardzo, bardzo silnie operuje, co znowu niekoniecznie jest zarzutem, jakkolwiek znajdą się krytycy takiej postawy, mówiąc, że w takim razie ta książka nie jest rzetelna, bo autorka pozwala sobie na zbyt daleko posunięte emocje w stosunku do własnej bohaterki, prawda?
Tak. Mhm. I kreowanie w pewien sposób jej biografii, ale nie wiem, czy ja bym była, czy tu jest też tak dużo archiwów, rozmów, faktów, że jakby zwrócenie uwagi tylko na to, że tutaj mamy mocno obecną czy emocjonalną autorkę, no byłoby trochę niesprawiedliwe, a o Jaremiance były już książki, to nie jest tak, że Jaremianka jest zupełnie nieznana, ale były to bardziej książki naukowe i znane bardziej w środowisku naukowym, zwłaszcza w Krakowie, z którym Jaremianka była jakoś tam najmocniej związana.
No właśnie. Mhm. Tak, faktów rzeczywiście. Mhm. Mhm.
Także tutaj lżejszym językiem na pewno, no grając też na emocjach, nie oszukujmy się, opowiada historię wybitnej artystki obecnej przy drugiej grupie krakowskiej, słabiej przecież znanej niż chociażby Kantor czy Nowosielski, a szkoda, bo rzeczy robiła niezwykłe i fantastyczne.
Mhm. No tak.
Teraz zresztą w Krakowie jest wystawa przypominająca też pierwszą grupę krakowską, gdzie tutaj też mamy obecną Marię Jaremę, stąd można zobaczyć jej twórczość w Kamienicy Szołajskich przy rynku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także jest to dobry czas dla Jaremianki ewidentnie i myślę, że dużą cegiełkę właśnie Agnieszka Dauksza przyłożyła.
Ja trochę... Mhm. Na pewno. Ja trochę jeszcze biorąc w obronę autorkę tej książki, przypomnę może biografię, która ukazała się całkiem niedawno. <clears throat> Bardzo solidne kompendia wiedzy na temat Herberta, autorstwa Franaszka, na temat Gombrowicza, Klementyny Suchanow.
Tak.
I to są z całą pewnością bardzo dobre książki, ale gorzej się je czyta. Ale gorzej się je czyta.
Tak, masz rację, to są nie dość, że tomiszcza, to jakby językowo widać, że to są przede wszystkim naukowcy.
Tak. Tak.
Przy czym Agnieszka Dauksza jest młodą doktorką.
Pisani tak. Próbują tak. Mhm.
Ona niedawno obroniła doktorat z literaturoznawstwa, jeśli mnie pamięć nie myli.
Mhm. Mhm.
Stąd też to jest ciekawe, że właśnie nie jest historyczką sztuki, która pisze, więc to też jest o artystach, więc to też jest inny język, bardziej no, lżejszy, nie?
Tak. Lżejszy, cieplejszy, taki spokojniejszy, łagodniejszy.
Mhm.
Mhm. No to jeszcze jedna książka, o której dzisiaj ja zamierzałem opowiedzieć. Po raz pierwszy chyba na naszym spotkaniu będziemy mówili o literaturze nie polskiej, w tym znaczeniu, że chyba wydaje mi się, że jeszcze nie.
Tak. Aż tak? Nigdy nie mówiliśmy? A kurczę.
Sylwio i też zwracam się do Państwa. Ja chciałem dzisiaj zareklamować bardzo mocno, nie ukrywam, najnowszą powieść Stephena Kinga. Z Kingiem miałem problem od wielu lat, ponieważ zdecydowanie ta jego twórczość, jak wiesz, jestem fanem takiej literatury gatunkowej, ta jego twórczość rzeczywiście ostatnio troszeczkę kulała.
Mhm. Wiem. No King ma już swoje lata, nie?
Instytut jest natomiast powieścią, w której mam wrażenie King odżywa. I to zaraz powiem dlaczego, bo mnie się zdaje, że taka została dokonana bardzo ciekawa wolta.
Mhm.
2-3 lata temu, nie pamiętam ile, na Netflixie ukazał się serial Stranger Things, który przywrócił jak gdyby do życia bohaterów dziecięcych.
Mhm. Tak jest.
Zresztą to doskonała rozrywka. Mam wrażenie, że troszeczkę <clears throat> dzięki popularności tego serialu nakręcono film To obie części, czyli jeszcze jedną ekranizację powieści Kinga, gdzie znowu tych bohaterów dziecięcych przywołano siłą rzeczy.
Aha.
I wydaje mi się, że Stephen King trochę jak gdyby na bazie tego sukcesu i tego niespodziewanego powrotu zainteresowania taką właśnie tematyką, znowu czyni w Instytucie bohaterami głównymi swojej powieści dzieci.
Mhm.
Dzieciaki, 10-11-letnie. Książka jest naprawdę fascynująca. Oczywiście jest to literatura absolutnie lekka, w tym znaczeniu, że to literatura czysto rozrywkowa.
Mhm.
Natomiast muszę powiedzieć, że tak wciągającej powieści Kinga dawno nie miałem okazji przeczytać. Duża, potężna, obszerna, bardzo...
No, tam jest prawie 700 stron.
No chyba tak, ja czytałem tutaj, więc nie pamiętam dokładnie, natomiast rzeczywiście no, do połknięcia jest przez czytelnika w ciągu 2 dni spokojnie, jeśli tylko potrafimy się w ten klimat wciągnąć.
Dobrze mówię? No tak, ty. Mhm.
Plastyczny, jeśli tylko się nie boimy, trochę tak.
Jeśli tylko się nie boimy, tak jak ja.
Bardzo plastyczny, bardzo plastyczny język, jak to drzewie u Kinga bywało, znakomicie nakreśleni bohaterowie, doskonale skrojona fabuła, nie było żadnej przesady z elementami nadprzyrodzonymi, to jest właściwie takie pogranicze thrillera i horroru.
Mhm.
Wydaje mi się, że z czystym sumieniem mogę polecić tę książkę, tę powieść również tym, którzy do tej pory z Kingiem nie mieli nic do czynienia, bo może to być równie dobry początek, chociaż nie wyobrażam sobie, żeby ktoś nie znał żadnej powieści Stephena Kinga, klasyka.
A pewnie trudno, już tyle lat piszę, że nawet ja lekko się, a może bardziej niż <laughs> trochę bojąc, gdzieś tam wiadomo, że po coś tam sięgnęłam z tych najbardziej.
Mhm.
Chociaż może ja tak bardziej Zieloną Milę na przykład.
O, bardzo proszę, też jest że przecież King, jak najbardziej.
O, widzisz? <laughs> King, King. <laughs> Trochę inny klimat. Tomku, ale ja bym chciała, żebyś mnie dzisiaj pochwalił, ponieważ zobacz, ja nie przyniosłam żadnej książki non-fiction. Znaczy, no dobra, okej, no biografia Jeremi, ale żaden, to nie jest biografia reporterska, o!
No, wiesz, no... W porządku, no masz rację, więc okej, za to masz dzisiaj rzeczywiście ogromny plus u mnie, tym bardziej, że jest powieść, jest Myśliwski, jak powiedzieliśmy, Myśliwski może nie ten Myśliwski, którego pamiętamy z jakichś takich najwybitniejszych absolutnie odsłon, ale Myśliwski z całą pewnością solidny, niezwykle ciekawa Jaremianka, u mnie żart z Chromrym i kawał soczystego takiego mięcha literackiego, gatunkowego, czyli Stephen King.
Okej. <laughs> Plus?
Tyle na dzisiaj.
No dzisiaj, a następnym razem ja się postaram jednak wrócić do non-fiction, bo ostatnio dużo się w tym temacie działo, dużo fantastycznych książek, płuczki chociażby, ale z powieści Stramer Łozińskiego też bym chciała, więc obiecuję Ci jeszcze jakąś jedną powieść.
Mhm. No proszę, dobrze. No to będziemy w takim razie. Mamy, dobrze, mamy sporo, ja też coś przygotuję, to może ja się za jakiś non-fiction wezmę na przyszły raz.
Czekam. Tymczasem dziękujemy Państwu i zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Na następny raz. Dziękujemy.